Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z magnesem neodymowym. Dzisiaj jestem z Adamem, z moim kolegą, który chce dzisiaj spróbować, połapać sobie, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zaprosił mnie tutaj na taką rzeczkę, na naszą rudniczankę. Jesteśmy na rządzu. Także sobie porzucamy, zobaczymy, co wyjdzie i zapraszamy do oglądania i tradycyjnie pierwszy rzut. Lecimy. Pogoda jest piękna, sobota wolna, można sobie wyjść porzucać. Zobaczymy. Jakieś krzaki chyba tam. No, chyba rzadko u nas się zdarza, że pierwszy pełny, ale mamy takiego pręcika. Także zaczyna się dobrze. Lecimy dalej. Rzucamy. Rzucamy, bawimy się, bo trzeba wykorzystać to wszystko, piękną pogodę i tam coś znowu jakiś zaczep był, ale to chyba krzaki. Tu nie widać, pewnie nie widzicie tego, ale jest mocno zarośnięte. No ale rzucamy. No niestety tym razem pusty. Rzucamy dalej. Za chwilę się połączymy. Także mamy kolejne fanciki. Taki drucik powywijany z tej strony, gwoździk. Także coś się dzieje.
Jeszcze kawę mówię, pogoda piękna, yerba zaparzona. Można posiedzieć i się bawić. Także lecimy dalej. Kolejny fancik. Kolejny taki pokręcony drut. Cienki drucik. Także na gromadkę i łowimy dalej. Taka piękna okolica. Tutaj jesteśmy nad Wisłą. Nie wiem, czy tu będziecie tam dalej widzieć. Tam jest wał. Za wałem oczywiście Wisła. I tak to tutaj wygląda. Tutaj jest oczyszczalnia w Grudziądzu. Czy pompownia, jak to tam się nazywa. Także jest fajnie. Łowimy. Teraz mamy chyba coś na żywca. Się coś przyczepiło. Zaraz wam pokażę. No, ciągniemy. Coś jest. Ciężko tu jest. Jest jakiś kątowniczek taki dosyć sporawy. Także jak widzicie, fantów trochę jest. Można się pobawić. Także na kubkę i bawimy się dalej. Lecimy. Kolejny fancik. Jak widzicie, znowu kolejny taki poskręcany drucik. Dzisiaj przewaga drucików i kątownik, pręty. No ale jest zabawa. To najważniejsze. Jesteśmy na świeżym powietrzu, bawimy się i tak ma być. Nie inaczej. Do zobaczenia za chwilę. Także jak widzicie, złowiłem pierwszy raz ruchomego fanta. Złowiłem raczka w tych krzaczkach. Raczek nam się trafił. Także damy mu wolność. Rzucimy go do wody. Pierwszy raz taki fancik. Kolejny fancik. Taki cieniutki drucik. Oj, powyginany. Ląduje na kupeczkę i łowimy dalej. Kolejny fancik. Tym razem wyłowiliśmy dynamo od rowera. Jeszcze widać, że jest w niezłym takim stanie. Chyba świeżo wrzucony. Może ktoś jeszcze rower wyciągniemy, zobaczymy. Na kupeczkę i łowimy dalej. Jesteśmy ponownie, tym razem pierwszy wędkarski gadżet. Koszyczek zanętowy. I z tej strony kawałek takiej blaszki obrośniętej. Także fanciki są super dzisiaj. Małe, bo małe, drobne, ale miło się spędza czas. Do następnego.
Także mamy kolejny fancik. Tym razem zębatka od roweru. Dosyć taka fajna. Mamy dynamo, zębatkę, także jeszcze troszkę będziemy mieli komplet rower. Także jeszcze chwilę łowimy. Witam ponownie. My już pomału kończymy. Adam już wykonuje ostatnie rzuty. Zrobimy krótkie podsumowanie. Jeszcze parę rzutów i będziemy kończyć. Także może to tego złomu za dużo dzisiaj nie wyszło. Bo wyszło jakieś kątowniki, blaszki. Tutaj od rowera zębatka i różne takie części. Koszyczek zanętowy od wędkarzy, gadżet wędkarski, parę kapsli, wiadomo, tradycyjnie kapsle. No i oczywiście najważniejszy w dzisiejszym połowie był raczek, którego żeśmy pierwszy raz wyłowili na magnes neodymowy. Także dziękujemy. Zapraszamy do oglądania. Pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia z takiej to pięknej okolicy. Do zobaczenia następnym razem. Żegnamy się. Pozdrawiam serdecznie.